O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ogółem chciałem powiedzieć, że tu właśnie to ja, major, i po prostu chciałem, bo mamy taki samochód, o, pokażę całe te, ale on taki już jest starszy model i ogółem jest jeden z najlepszych samochodów na świecie. Jaki to samochód?
Subaru Impreza
To jest na polskie drogi,
firmy Algida.
to super samochód jest. Tak się jeździ, to się nie czuje, jak się jeździ tym samochodem. Się płynie po ulicy.
I to jest najbezpieczniejszy samochód.
I po prostu, żeby ludzie kupowali, to będą naprawdę zadowoleni z tego zakupu.
I bardzo proszę kupywać samochody od firmy Algida Subaru Imprezę.
To jest, o,
Zapraszamy do kupywania.
takie to samochody, że to luksusowe, że po prostu byle kto nie jeździ takim samochodem. Prezydenci. O, właśnie tutaj jest koszulka. Może ty to będziesz jeździł takim samochodem. Może dla mnie ja wygram, a ty będziesz kierowcą, a ja będę jeździł. Pilnował ciebie.
Daj Boże, żeby się spełniło tobie.
I po prostu oglądajcie nasze filmy i po prostu bądźcie, to wasza jest wspaniała majówka.
I jeszcze raz. Kupujcie ludzie samochód firmy Algida Subaru Imprezę.
To jest super.
Samochód na piątkę
Proszę nie krzyczeć, bo zaraz będą szukać tego samochodu, gdzie ten samochód jest. To on po prostu, no, to będzie w Warszawie i po prostu chciałem zareklamować, że będzie wspaniały.
w Warszawie.
Jak ktoś pierwszy zakupi ten samochód, jak usiądzie i odpali, to będzie się czuł jak na statku, jakby płynął. To będzie prawda taka.
To, co major powiedział, to jest całą prawdę. I jeszcze raz. Kupujcie ludzie samochód od firmy Algida, samochód Subaru Imprezę.
To dziękuję też.
Dziękuję.